Wiosna, pogoda doskonała. Zabieram Was na wycieczkę w bardzo nietypowe miejsce. Niby wieś, a jednak nie. Niby gospodarstwo, a jednak nie. Taki unikatowy zlepek form. Pierwsze wzmianki o tym alodium, folwarku, w pełnym władaniu dziedzica, pochodzą z tysiąc trzysta ósmego roku. Zespół posadowiony na terenie dawnej osady słowiańskiej, stąd obecność dwóch stanowisk archeologicznych, cmentarzysko ciałopalne i odkrywka osady. Spokojnie, to ani muzeum, ani skansen, to żywy twór. Nazwa średniowieczna to Zewischdorf. Ostateczna Sabischdorf, czyli wieś jakiegoś tam Sebisza, czyli Zawisza. Obecna nazwa to Zawiszów, mała miejscowość przy północnej granicy miasta Świdnica, na styku strefy przemysłowo-ekonomicznej, tuż przy łączniku do A cztery. Jak tam trafić? Wrocław, węzeł Kostomłoty, zjazd z A cztery kierunek Żarów, a następnie Świdnica. Już z drogi widać w polu mur, zespół budynków, wyraźną fasadę dworku. To pierwszy folwark. Całość składa się z trzech. Ten to Keiserhof. Okolony murem składa się z oficyny mieszkalno-gospodarczej, domu zarządcy, muru z tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego roku i szesnastowiecznego murku, stodoły i domu mieszkalnego datowanego na tysiąc osiemset dwudziesty trzeci rok. Całość wpisana do rejestru zabytków w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Do folwarku prowadzi droga równoległa do obecnej, niegdyś aleja pięknych drzew. Jest tylko utwardzona. Żwir, piach, cegły, jakiś tłuczeń, popiół, asfaltu brak. Ale idzie się całkiem wygodnie, błota nie ma, a trochę trawy nawet jest. Z tego miejsca w dość znacznej odległości widać dwa połączone ze sobą folwarki. To duży teren, otoczony starodrzewem. Opływa go potok Jabłoniec. Żeby do nich dotrzeć, trzeba wrócić do skrzyżowania i skierować się w lewo. Aleja prowadząca do dwóch folwarków to częściowo tylko wybrukowana droga dojazdowa do wsi.
Większość wchodzących w skład folwarków obiektów, czyli budynki administracyjne, mieszkalne, rządcówka, ogrodzenia, murowane obory czy budynki gospodarcze, datowane są na początek dziewiętnastego wieku, dwudziestego, przepraszam, wieku, a mur na tysiąc osiemset szesnasty rok. Objęte są nadzorem konserwatorskim i wpisane na listę zabytków architektury i budownictwa. Podobno jeszcze dwadzieścia lat temu miejsce to było w bardzo dobrym stanie. Jednak z likwidacją państwowych gospo-, gospodarstw rolnych a, czy spółdzielni liczba mieszkańców drastycznie spadła, obiekty zaczęły niszczeć. Obecnie jest tam około czterdziestu mieszkańców, to spadek o siedemdziesiąt procent przez ostatnie dziesięć lat. Z uwagi na to nie spodziewam się, że zobaczę, e, zwykłą dolnośląską wieś i świetnie zachowane obiekty. Cudów nie ma. No, chyba że znalazły nowych właścicieli. To co? Oglądamy, zobaczmy, jak to wygląda. Sami widzicie, chociaż nie oczekiwałam cudów, to mi mowę odebrało. To chyba ostatni moment na odwiedzenie tego miejsca. Ciekawe, co tu zastanę za kilka lat. Nadzieję daje mi tylko to, że w tych domach mieszkają jeszcze pojedyncze rodziny. Dworek w trakcie remontu. Kto wie, może jeszcze będzie dobrze. No, w końcu ko-, konserwator zabytków czuwa, czy nie? Może lepiej by było, gdyby nie czuwał. Piękny starodrzew. Bluszcz. W oddali widać folwark pierwszy, Keiserhof, a to droga do połączonych dwóch ogromnych folwarków stanowiących całą wieś.
No to wracamy do cywilizacji, zaraz zacznie się asfalt. Droga dojazdowa do łącznika. Folwark.
I widok z nasypu przyległej strefy ekonomicznej. W tle Ślęża, kępa drzew z folwarkiem jeden dwa.